Głęboko w sercu afrykańskiej dżungli, wśród gęstej zieleni Kotliny Kongo, od wieków krąży legenda o tajemniczym stworzeniu, znanym tam jako Mokele-Mbembe. Opisywane ono jest przez lokalną ludność jako duże zwierzę z długą szyją i małą głową. To dość ciekawe, bo taka budowa ciała była charakterystyczna dla wymarłego już gatunku dinozaurów, a więc tak zwanych zauropodów. Między innymi dlatego jest to jedna z najbardziej intrygujących zagadek Afryki. Trudno się zresztą dziwić, bo mówimy to o potencjalnym gatunku dinozaura, który przetrwał do naszych czasów. Większość opowieści na jego temat sprowadzała się do legend lub pojedynczych obserwacji, ale ostatnio pojawiło się bardzo dużo doniesień o rzekomych spotkaniach z tym legendarnym stworzeniem. Doszło do nich na przestrzeni zaledwie kilku miesięcy, co skłoniło zarówno badaczy, jak i sceptyków, aby bliżej przyjrzeć się temu fenomenowi. Większość źródeł historycznych na jego temat to oczywiście folklor ludowy. Mokele-Mbembe w języku Lingala oznacza ten, który zatrzymuje rzeki. Istota ta zajmuje szczególne miejsce w mitologii ludów Bantu, zamieszkujących region Kotliny Konga. Pierwsze wzmianki o jego istnieniu pochodzą jeszcze z XVIII wieku. Kluczowym źródłem był raport niemieckiego kapitana Ludwika Lausnitza, który w 1913 roku dostarczył jednego z najbardziej szczegółowych opisów tej istoty. Według jego relacji Mokele-Mbembe to zwierzę o brązowo-szarej skórze, wielkości słonia lub hipopotama, z długą, elastyczną szyją i ogonem przypominającym aligatora. Te cechy są uderzająco podobne do zauropodów i sprawiły, że Mokele-Mbembe zaczęto postrzegać jako potencjalny żywy relikt ery dinozaurów. Wypada tu nadmienić, że wspomniany raport powstał w 1913 roku. Jest to o tyle ważne, że termin dinozaur powstał zaledwie 70 lat wcześniej i do tamtego momentu ludzkość znała około 142 gatunki tych zwierząt. Natrafienie na żywy egzemplarz byłoby rewolucją na skalę świata. Jednak, jak wiemy, do tej pory takiej rewolucji nie było, a najbliżej dinozaurów są współczesne krokodyle i ptaki. W XVIII i XIX wieku doszło jednak do wielu ambitnych ekspedycji do trudno dostępnych zakątków Kotliny Konga. Kryptozoolodzy, a także kreacjoniści, często motywowani chęcią podważenia teorii ewolucji, wyruszali w niebezpieczne rejony Afryki Środkowej w poszukiwaniu dowodów na istnienie tego stworzenia.
Paleontolog Donald Prothero zauważył, że dla wielu z tych poszukiwaczy odkrycie żywego dinozaura byłoby spektakularnym argumentem przeciwko ówczesnej nauce, co dodatkowo napędzało fascynację tym tematem. Rzekome obserwacje tego stworzenia zdarzały się sporadycznie na przestrzeni ostatnich kilkuset lat, ale przełom nastąpił niedawno. A można wręcz powiedzieć, że nastąpił w tym roku. Bo na przestrzeni ostatnich miesięcy zaobserwowano znaczący wzrost doniesień o spotkaniach z Mokele-Mbembe. Liczne artykuły w czasopismach, takich jak National Geographic czy Popular Mechanics, zwróciły uwagę na ten fenomen, próbując znaleźć racjonalne wyjaśnienie. Tym samym bardzo wielu badaczy zaczęło wiązać zwiększoną liczbę obserwacji tej istoty z postępującym wylesianiem regionu. Choć oczywiście linia naukowa sugeruje, iż nie jest to dinozaur, tylko błędnie zinterpretowane obserwacje normalnych zwierząt. Nie da się ukryć, że ta linia argumentacyjna ma swoje podstawy, bo od 2002 roku Demokratyczna Republika Konga straciła prawie 10% swojej pokrywy leśnej, co ma dramatyczny wpływ na lokalny ekosystem. Wylesianie zmusza duże zwierzęta, takie jak słonie leśne, hipopotamy czy nosorożce, do przemieszczania się w poszukiwaniu nowych siedlisk, co w konsekwencji może prowadzić do częstszych kontaktów tych zwierząt z ludźmi, a zatem również i błędnymi identyfikacjami tych zwierząt jako legendarny dinozaur. W tym kontekście podawany jest przypadek Selah Abongo, kongijskiej konserwatorki pracującej w Parku Narodowym Ojala Kokua. Kobieta błędnie zidentyfikowała stworzenie, które widzi, uważając, iż jest to legendarny Mokele-Mbembe, ale dopiero później przekonała się, że był to w rzeczywistości bardzo duży leśny słoń. Dla badaczy jest to bardzo sensowny dowód na to, że nawet osoby zapoznane z miejscową fauną mogą popełnić taki błąd. Skłoniło to nawet naukowców do postawienia hipotezy, że znaczna część obserwacji Mokele-Mbembe to równie wielkie nieporozumienie. Analizując potencjalne źródła takich pomyłek, naukowcy wskazują na kilka gatunków zwierząt, które w konkretnych warunkach mogą przypominać legendarnego dinozaura. Wspominaliśmy już o słoniach leśnych widzianych z daleka lub przez linię drzew. Z uniesioną trąbą mogą one sprawiać wrażenie zwierzęcia o długiej szyi. Innym przykładem są hipopotamy, które stanowią typowy element fauny wodnego regionu. Mogą być mylone z Mokele-Mbembe ze względu na ich rozmiar i środowisko występowania. Badacze uważają również, że można do tego zestawienia dołączyć duże żółwie miękkoskorupowe, które posiadają relatywnie długie szyje i w słabym świetle lub przy ograniczonej widoczności mogą zostać błędnie zidentyfikowane jako nieznany gatunek zwierzęcia.
Jak uważa Laura Wlaczowa, czeska ekspertka cytowana przez National Geographic, według niej wzrost doniesień o Mokele-Mbembe odzwierciedla nie tyle istnienie nieznanego gatunku, co raczej niepokojącą rzeczywistość kurczącego się ekosystemu. Z drugiej jednak strony, pomimo wielu zaawansowanych technologii dostępnych współczesnym badaczom, takich jak drony, kamery termowizyjne, analizy DNA czy nawet zdjęcia z orbity okołoziemskiej, eksploracja Kotliny Konga wciąż stanowi ogromne wyzwanie. Konflikty polityczne i niestabilność tego regionu znacząco utrudniają prowadzenie systematycznych badań naukowych. Między innymi dlatego niektóre obszary pozostają tam praktycznie niedostępne ze względu na ich oddalenie i kompletny brak infrastruktury. Gdzie więc, jeśli nie właśnie w takim miejscu, miałaby się kryć wielka historyczna enigma, która mogłaby zmienić oblicze całego świata? Kwestia tego, czy Mokele-Mbembe istnieje jako rzeczywisty, nieodkryty gatunek, czy też jest jedynie wytworem kulturowej wyobraźni, pozostaje w dużej mierze dyskusyjna. Zwierzę tego rozmiaru nie mogło nie odcisnąć żadnego śladu na historii ludzkości. Tak więc o ile nie natrafimy na jakieś wiarygodne źródła historyczne, które opisują spotkanie z tym zwierzęciem, kwestię tego, czy Mokele-Mbembe faktycznie istnieje, możemy włożyć między bajki. Konsensus naukowy zakłada, że najbardziej rozsądne i powszechnie akceptowane wyjaśnienie sugeruje, że Mokele-Mbembe jest legendą, która może być oparta na istnieniu faktycznego zwierzęcia znanego jako czarny nosorożec, który niegdyś był powszechny w Afryce Środkowej. Co waszym zdaniem wydaje się bardziej prawdopodobne? Czy uważacie, że lasy Afryki Środkowej kryją nieznane stworzenie? Lub może nawet kiedyś kryły nieznane stworzenie z ery dinozaurów? Tak jak zawsze zapraszam Was do dzielenia się opinią na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Zachęcam Was również do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, wsparcia naszej działalności, obserwowania nas na serwisie Spotify. No i oczywiście życzę Wam wszystkim wspaniałego dnia.